I cały Team X oszukuje przekazać, że oczywiście wiecie, jeżeli Team X się nie zgadza z tym, o czym teraz będziemy gadać, to zapraszam do oglądania.
Ten przegląd internetu.
Ja bym chciał tutaj wprost powiedzieć, ja nikogo nie hejtuję, ja po prostu prowadzę content komentarii.
Ciśnij podwójne koce.
Git. Więc Team X też, jeżeli się nie zgadzacie z czymś, co mówię, tak jak na przykład krytykowałem tam ten film, nagrałem o Teamie X, nagrywajcie odpowiedź. Jak oni się tam... Jak to było? Koło fortuny decyduje Malediwy.
GP płaci 5 zł.
Tak chyba to by... O!
Będzie można obejrzeć od początku live.
Nie. Nie będzie można. No, no, no. I patrzcie, tutaj chciałbym przekazać, że oczywiście wiecie, jeżeli Team X się nie zgadza z tym, o czym teraz będziemy gadać, to zapraszam do oglądania. Ale jeżeli to się wszystko potwierdzi, to wychodzi, że Team X
A może to YouTube Rewind 2000.
no trochę nagina prawdę i po prostu manipuluje dzieciakami. Uważam, że to nie jest spoko. Jeżeli chcecie tworzyć nowy team od zera i żeby to działało, no to proszę nie oszukiwać. Sprawdźmy.
Jest mocno. No patrzcie, jak to...
Przed chwilą się zorientowaliśmy, że brakuje nam dwóch osób. Nie ma Karola i Patty. Cześć, witam Nowy Jork! Słuchajcie, dzisiaj nagrywamy mega mocny odcinek, bo
Słuchajmy. Tutaj jakby Natsu gra pierwsze skrzypce. Natsu nam mówi, dzisiaj nagrywamy mocny odcinek.
polecimy do państwa, które wylosujemy
Polecimy do tego państwa, które wylosujemy.
na kole fortuny. Jest w ogóle 6 rano, wszyscy jesteśmy tak zaspani, więc kto chce się rozbudzić i zakręcić kołem? Ja!
I wiecie, ja na poprzednim live'ie mówiłem coś w stylu, że no według mnie to chyba oni wiedzieli od razu, gdzie lecą. No bo po pierwsze, jeżeli by faktycznie zaraz decydowało koło fortuny, gdzie polecą, czy na Malediwy, czy może dosyć blisko, bo... O, a nie, to wszystko jest podwójnie, dobra. Bo na przykład co oni tutaj mają? Włochy, nie? No to Włochy jest bliżej, to nie jest aż taka...
Czemu nie można przeglądać live Dopiero
Albo Austria. To nie są aż takie, no ciężko to porównywać z wyjazdem do Nowej Zelandii, nie? Jakby to są mniejsze, słabsze wyjazdy. No to zależy, kto co lubi, nie? Ja bym jednak wolał do Nowej Zelandii niż do Austrii, bo do Austrii sobie mogę jechać autem od tak, a no do Nowej Zelandii to już przygoda jest, no. No i oni twierdzą, że to koło fortuny zaraz zadecyduje, a mi już się nie podobało to, że ten na przykład przysypiają, nie? Przysypiają. I ja wysnułem taką tezę, która tam części osób, części ludzi z czatu była, że tam wymyślasz. Jakby brakowało mi konkretnego dowodu, który dzisiaj przedstawię, bo przypadkowo znalazłem w sieci. I Ja twierdziłem, że wiecie, jeżeli oni by naprawdę losowali teraz, no to oni by nie byli znudzeni tak jak na przykład Karol. A ludzie mówili, a bo Karol jest zawsze znudzony.
W ogóle 6 rano, wszyscy jesteśmy tak zaspani, więc kto chce się rozbudzić
Wiecie, no zaraz się dowiesz, czy lecisz, czy jedziesz do Austrii, czy lecisz do Nowej Zelandii, czy lecisz na Malediwy. A Karol, a wywalone mam, przysypia.
i
I oni wszyscy są tacy znudzeni. I ja wysnułem wtedy teorię, że oni już nagrywają to 10., 20. raz, bo nie wiedzą, bo muszą wylosować te Malediwy, że to już było wcześniej ukartowane, że to będą te Malediwy. Bo wiecie, jest pandemia. Nie jest tak łatwo teraz zorganizować błyskawicznie wyjazd, bo to nie każdy kraj, nie do każdego kraju można lecieć.
Mówił, że
I na przykład znalazłem wtedy, że do Nowej Zelandii, żeby lecieć, Nowa Zelandia Gov, jak do Nowej Zelandii polecicie, to macie 14-dniową kwarantannę, nie? Czyli nie możecie wychodzić z hotelu. Więc logiczne jest, że oni by nie losowali Nowej Zelandii. I według mnie to jest wszystko ukartowane, że to było losowanie. Że oni od początku wiedzieli, że Malediwy, a teraz po prostu Natsu i cały Team X oszukuje, to jest moje zdanie oczywiście. Według mnie oni oszukiwali widzów, że haha, jesteśmy tacy crazy, patrzcie widzowie, jak u nas jest zajebiście, koło fortuny decyduje, gdzie lecimy. A tak naprawdę według mnie oni lecieli, wiedzieli, gdzie lecą, tylko tyle razy tym kołem zakręcali, żeby im wylosowało te Malediwy. Część osób się zgodziła ze mną, część osób się nie zgodziła, ale brakowało tego konkretnego dowodu. I dzisiaj, dobra, tam Monikę może być słychać, ale nie kociołek. I dzisiaj przypadkowo wchodzę na Kwejka, ktoś mi tam podesłał jeszcze, ludzie mi podsyłają różne rzeczy na Instagramie, wchodzę na Kwejka i znajduję takie coś. Fragment jakby umowy, ja nie wiem, czy to prawda, czy to nieprawda, ale wiecie, no znalazłem w sieci, mogę pokazać, nie? I co my tutaj mamy? Strony niniejszym oświadczają, że influencer odbędzie w dniach 13, 12, 23, 12 2020 roku podróż na Malediwy, wylot z Warszawy. Strony niniejszym postanawiają, znaczy tutaj jakby muszę przeprosić, bo powiedziałem, że no ja to bym chciał tak jak Team X, na przykład, bo wiecie, darmowy wyjazd i tak dalej, ale okazuje się, że nie jest tak kolorowo. Strony niniejszym postanawiają, że koszty podróży i zakwaterowania pokryje agencja, a influencer do dnia 31 marca 2020 roku wszystkie poniesione przez agencję koszty zwróci na rachunek bankowy agencji o numerze i tak jak wczoraj na live sprawdzaliśmy ten numer, żeby sprawdzić, czy to jest legitne. I jak wejdziemy sobie na białą listę, bo teraz wiecie, no jest dobrze, że PiS zrobił coś takiego. Biała lista gov.
Wykaz podatników VAT. I tutaj sobie wpiszemy NIP tej agencji. Czekajcie. KRS Spotlight Agency. I tu mamy agencję Spotlight, bierzemy ich NIP, wklejamy ich NIP. No i tutaj mamy numery ich kont. I tutaj mamy to samo ich konto, które się pokrywa nam z tym. Czyli bla bla bla. Sprawdźmy jeszcze. 28 10 50. Gdzie to było? 28 10 50, 10 12, 10 12, 1000 00 90, kurwa, 0090 8054 7624 8054 7624 8054, tak, pokrywa nam się to. Wygląda na legitne. Ja nie wiem, czy to jest legitne. Ja znalazłem na kwejku. Wygląda legitnie. Strony oświadczają, że wszelkie ryzyka wynikające z wjazdu, a w tym związane z podróżą, zakwaterowaniem czy samym pobytem obciążają influencera. Ja znalazłem więcej takich screenów przeróżnych. <clears throat> I powiem tak, ja też konsultowałem tą sprawę z innymi, znaczy z członkami, z kimś, kto ma po prostu dojścia do Teamu X i faktycznie jest tak, że agencja nie chciała się zgodzić na pokrycie kosztów. <clears throat> Co wy tutaj piszecie, że data? No tutaj wiecie, no jest jakaś literówka, nie? Ale to się bardzo często zdarza w umowach. To jest jakby jedna z wersji, którą... Ja nie wiem, jak to jest. Takie coś jest w sieci. Jakby potwierdzałem to z moim... Z kimś, kogo tam mam w Teamie X i jest tutaj sporo literówek. No i to tam może... Ja bym właśnie chciał, żeby się ktoś z Teamu X wypowiedział, bo mamy tak, tutaj literówkę, tu powinno być 2021 i na przykład tutaj strony oświadczają, że wszelkie ryzyka wynikające z wjazdu powinno być z wyjazdu i tak dalej. Ale często się zdarzają literówki w umowach, to nie jest nic jakiegoś wow. Wtedy się po prostu robi, jak to się nazywa? Załącznik. Taki załącznik do umowy i wtedy się te punkty dane poprawia. I rozmawiałem z kimś z agencji, bo wiecie, jakby inni członkowie agencji no nie czuli się z tym fair, że oni na przykład już są długo w agencji, a nagle jacyś nowi członkowie dostają za friko wyjazd. A aneks to się nazywa, racja, aneks do umowy. I faktycznie to jest, potwierdzałem, weryfikowałem u ludzi i mi wszyscy na razie to potwierdzają, tych, z którymi gadałem.
Więc ja osobiście wierzę, że jest to legitne, wy możecie sami zdecydować. I jeszcze dostałem informację właśnie, że część wyjazdu sponsorowała perfumeria Nenes. A te koszty, które mają zwrócić influencerzy, będą pokrywane po prostu z przyszłych deali.
Igor wpłacił 5 złotych, Sipek, ale pomysł z wrzuceniem tego na klipa jest genialny.
Czyli w sensie jak, wiecie, na przykład Karol będzie miał jakąś współpracę, nie wiem, z jakimiś jeansami, czy Patrycja będzie miała, dostanie Golfa nowego od Volkswagena i jakąś tam wypłatę za tym, że będzie tym jeździła, no to część z tych procent, które się należą Patrycji, po prostu zostaną przekazane agencji, żeby pokryć ten wyjazd na Malediwy.
Szacunek. Igor podkreślenie wpłacił 5 złotych, to przekażę naszej lepsi nogę na Malediwy, co aż zmęczony.
Ale co jest tutaj ważne? Jeżeli to jest prawdziwy screen z umowy, no to wychodzi na to, że no Team X przekłamał. Więc fajnie jakby się Natsu na przykład wypowiedziała albo inni członkowie, czy faktycznie to jest prawdziwe, nie? Tylko ja polecam Natsu innym członkom przemyśleć to, co będą mówić, bo wiecie, nie wiadomo, co się jeszcze pojawi w sieci, bo może to nie jest wszystko i warto teraz już nie ściemiać, bo żeby no nie tracić wizerunku według mnie, no bo po co tracić wizerunek, po co okłamywać?
Dracodwa wpłacił 10 złotych, to ja pozwalam sobie twoje filmy, nie daj się na i się nie sprzedaje.